Ten kanał tworzymy dla Was, czyli dla prawdziwych miłośników motoryzacji, którzy mają benzynę we krwi. Jeśli kochacie motoryzację, subskrybujcie ten kanał, bo codziennie pojawia się na nim zupełnie coś nowego.
Sytuacja była absolutnie patowa, absolutnie fatalna. I znowu nadużywam słowa absolutnie i tak, e, tak już będzie i tak już zostanie, bo widzieliście, co się zresztą wydarzyło w Corvette C cztery. Nawet te ostatnie te dwa tygodnie mieliśmy taką przerwę, bo trzeba było pokombinować i pomyśleć, co teraz. W momencie, kiedy nagle się okazało, że e, kiedy już witasz się z gąską, już wiesz, że wszystko będzie ok, nagle się okazuje, że generalnie to cały silnik, wał, e, korbowody i wszystko po kolei jest do wyrobienia, a tych części troszkę brakuje teraz na rynku. Jest znowu kłopot. Jakby zakres pracy jest gigantyczny, znacznie większy niż to, co, że, o, o czym w ogóle myśleliśmy. No ale trudno. To jest tak, jak jest i musimy z tego, do tego wyjść z twarzą. E, ale game changer. Zmieniamy podejście. Jeden z widzów powiedział, słuchaj, ja mam podobny samochód, kupiłem go na części, wykorzystałem go sobie już na części, że sporo mi zostało, chcecie, to odsprzedam. Dobra, no to zobaczcie, na co tak naprawdę wpadliśmy i co udało się zrobić, bo może okaże się, że to jest najlepsza droga, jaką mogliśmy wpaść. Może właśnie to wszystko miało się wydarzyć po to, żeby kupić drugą korwetę. Ale taką korwetę, której na razie nie musimy wklepywać w Mubi i nie musimy wchodzić w link, a, czyli mamy sto pięćdziesiąt złotych do tyłu. Cholera, szkoda, bo byśmy mieli sto pięćdziesiąt złotych do przodu. Tak jak i wy, kiedy wchodzicie i sam sobie, jeżeli wybieracie sobie opcję, to sto pięćdziesiąt macie cashback. Zresztą możecie zarobić nawet do dwóch tysięcy złotych, ale tą zasadę też już znacie i też już wiecie. Jak nie, to napiszcie, to oczywiście chętnie wam wytłumaczę. No dobra, nowej korwety nie ubezpieczamy, ale zobaczcie.
A więc tak, dzień dobry. Tak jak Patryk powiedział, mamy prawdziwego game changera, czyli tak jak w projekcie Mercedes C L pięćdziesiąt pięć, tak jak w projekcie polskie Porsche, Ford G P W dla muzeum, e, co tam jeszcze, e, w polskim B M W, e, jeszcze w jakimś projekcie. Mamy drugi samochód dawcę, po to, żeby wyciągnąć z niego wał korbowy z rocznika osiem cztery i dwa korbowody, e, oraz wiele innych rzeczy, na przykład jak przedni resor, może jeszcze coś tam spod maski. Więc mamy drugie auto i będziemy mogli działać dalej. Zrobiliśmy taki szybki wyjazd w poniedziałkowe popołudnie, zamiast po pracy włączyć telewizor i odpocząć i zjeść, to pojechaliśmy z panem operatorem do Szczecina, czterysta kilometrów w jedną, czterysta kilometrów w drugą. No i mamy, mamy drugą korwetę od naszego widza Rafała, którego pozdrawiamy. No i zobaczcie, jak nam poszło.
No i dzisiejszy odcinek Korwety C cztery dla widzów rozpoczynamy w Szczecinie. Jesteśmy na jakimś tutaj zagłębiu przemysłowym. Odebrać coś, bez czego nie dokończymy tego projektu. No i wy już pewnie wiecie, co to jest. Jest i ona. Na szczęście potrzebujemy z niej tylko silnika, a w zasadzie to tylko wału yy, i dwóch korbowodów, a reszta mamy w gratisie, tak?
Tak, reszta jest tak naprawdę w cenie. Cena...
Cena nie jest wysoka, yy, yy, więc, yy, więc oczywiście nie będziemy tutaj na nic wybrzydzać, bo jest naprawdę fajnie.
Tak, w takiej cenie to macie tak naprawdę cały dół silnika, macie całą resztę, nie? W gratis. Tak.
Yy, przy okazji ja się dowiaduję trochę więcej o tym, yy, czego nam brakuje w, yy, w naszej, więc
Przygodę z C cztery od dwóch lat próbuję ją doprowadzić swoją, mam złotą i tą kupiłem na części, dlatego że w mojej była spalona wiązka silnika, ale niestety się to okazało nietrafne, bo wiązka silnika nie jest jak w Żuku i nie jest, że wszystkie korwety mają takie same, tylko praktycznie z tej nie pasowała, nie?
okej. No nie.
Bo to było osiem cztery, ja mam osiem sześć. Co drugi rok była zmiana wiązka silnika w korwecie, nie? I totalnie inny w ogóle osprzęt, inne wszystkie.
No. I swoją kupiłeś kiedy?
Ja kupiłem jakieś dwa lata temu, nie? Mam złotą.
Czyli już po wystartowaniu projektu, który jeszcze u nas trwa, tak?
No, ale ja po prostu walka przetrwań.
Ale już jeździsz. Czy chwilowo nie jeździsz, bo nie masz skrzyni, tak?
Yy, to znaczy tak, więcej kilometrów na lawecie jak, jak jeżdżę. Zarejestrowałem, udało się zarejestrować.
No.
Yy, na zabytek zarejestrowałem, ale w tej chwili mam właśnie problem ze skrzynią. Dlatego tak jak rozmawialiśmy, no ja potrzebuję skrzynię jednak, bo zablokowała się na jedynce i niestety...
Aha. Dobra, ja, ja już na jutro mam naszego mechanika Tomka umówionego, że tutaj ten motor wyrywa.
Spokojnie, dobra, no, no. A tutaj macie, no, no macie kupę gratów, no bo tak naprawdę sama maska to kosztuje chyba z dwa tysiące, tak naprawdę lampa chyba ze czterysta złotych, chcą yy, klapy, takie rzeczy, to, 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 to.
No tam podobno to, to jest, co prawda właśnie nie wszystko do mnie już zdążyło jeszcze trafić, ale no cóż, no,
Mhm. Jakieś takie pierdoły, uszczelki czy coś, to wszystko podobno nawet majątek kosztuje, no ale to ja to też nie mam na to siły, ani ochoty tego w ogóle wy...
no i widzisz, no i bardzo dobrze, bardzo dobrą decyzję podjąłeś, <laughs> słuchaj.
Tak, decyzja jest...
Nie, no piękna jest, naprawdę.
Tak, czerwony, czerwony, gustowny, a tu kolega mi właśnie, Sebastian, użycza, użycza mi tę halę i ona tutaj praktycznie od dwóch lat prawie ta korwetta stoi, nie?
Aha.
Ech.
No spoko, spoko.
Tu próbowałem adoptować do swojej pompy, ale kupiłem wszystko nowe, to zostawiłem, bo to, to było jednak, nie było w jakimś tam super, super stanie, nie? Te śruby, czekaj, zostaw, bo musimy koła na to przykręcić, nie?
W ogóle nawet niewykluczone, że będziemy światła z niej przekładać, bo tamte są pomalowane yy, razem z
No.
Razem ze wszystkim.
Wyglądają ładnie, tak naprawdę ja tutaj do swojej kupowałem, musiałem kupić niestety amortyzatory, bo pan się na przeglądzie przyczepił, a tu mają, tu są bardzo ładnie wyglądają Bilsteiny, nie, dobrze mówię, te żółte to są e, Bilsteiny, no, no i, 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 ale nawet z niej nie wyciągałem, nie?
No. Mhm. Bilsteiny powinny być, no.
I tutaj zawieszeniowo one są żółte, te takie, które generalnie kosztują normalnie majątek, bo taki jeden amortyzator chyba kosztuje około tysiąc, tysiąc dwieście czy tam tysiąc pięćset złotych, nie? I one wszystkie cztery ma Bilsteiny, nie? Bardzo, w bardzo przyzwoitym stanie, tylko ja już nie miałem ochoty tu przyjeżdżać, tego wymontowywać w ogóle i to, to, to zostało.
Mhm.
Tak naprawdę, tak naprawdę patrzyłem jakoś tam, jak tu przyglądałem się amorkom, to, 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 to chyba nowy ma ten, tak wygląda jak nowy resor z przodu.
No tak, zwłaszcza, że upał zelżał.
Cały,
I bardzo dobrze, bo my resora potrzebujemy, bo nasz jest pęknięty.
aha, cały układ ten wydechowy jest podrdzewiały, ale wygląda bardzo zdrowo, chyba ktoś go wymieniał też, tak mi się, tak, tak to, ale to mówię, to ja nie miałem ani chęci.
Mhm. Ja jeszcze wydechu od tamtej nie widziałem, niestety.
Ani chęci, ani ochoty nie miałem tutaj ruszać. Chłodnice wyglądają dobrze, u mnie też są na szczęście ok, to nie ruszałem.
Chłodnice chyba mamy zregenerowane, ale Patryk jeszcze nie wie, czy one są już w Apkarze, czy jeszcze są u niego i czy są jeszcze w naprawie u Konarskich.
No ale... Aha. Czyli macie też taką misję trochę.
Tak, mamy misję, no. Ale my się misji nie boimy.
No tak. No i kupę jakichś takich no pierdół tutaj. Nie wiem, to już tam pewnie wam się może nie przyda, ale maska, to maskę to pewnie macie, nie?
Yy, mamy nawet, yy, nawet jeszcze lakierowaną w Stanach. Zderzak jest polakierowany w Apkarze.
Mhm.
Maska jest jeszcze w Stanach.
No ja, moja, moja, no tak, moja złota pomalowana też w Stanach niestety.
Wygląda trochę lepiej od tej.
No ale jak to w Stanach, czyli odkurzaczem, nie?
No tak, właśnie.
Odkurzaczem to nie wiem skąd te filmy oni biorą tam, że to tak naprawiają, to jest tak pięknie, ładnie, ale to...
No dobrze, yy, teraz tak. Yy, felgi zostają u Ciebie, tak?
No, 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 no tak, tak, no bo w tej też...
Ja wziąłem ze sobą yy, drugi komplet kół, tylko że nie wziąłem lewarka ani klucza.
Mhm. Ja mam, zobacz, tu się przygotowałem.
Tak?
Już wszystko ja dlatego podkręcałem, już są przygotowane, także żebyśmy tu nie spędzili Bóg wie ile czasu, jakbyś dał ten, daj, dał te felgi, to będzie będzie działo.
No to super. Dobra, to ja idę po koła. Oczywiście zakup y, drugiej korwety na części y, przyspieszy nam zdecydowanie ten projekt. Nie tylko dlatego, że potrzebujemy wału korbowego i dwukorbowodów, ale tutaj też może być wiele innych elementów, które w naszej są, w zasadzie w waszej korwecie są trochę słabsze, a tutaj y, mogą po prostu być, jeżeli nam ich brakuje, a, a tutaj są na przykład, nie? E, więc y, jak to przystało na kanał Patryka, zawsze w jednym projekcie muszą być co najmniej dwa samochody dawcy. Tak było w Fordzie G P W, tak było w B M W, e, tak było w polskim Porsche. E, w czym jeszcze tak było? W jakim jeszcze projekcie, projekcie były dwa samochody? Już teraz zapomniałem. No nieważne. To Korwety C cztery też będą dwie.
Tu mam tył. Zaraz przyjadę z przodem. Ten, ten wczesny.
To jest przód.
To jest przód, no.
Dobra. Bo to jest polift, nie? Tak. Tak, te są poliftowe.
Swoją drogą są kapselki w tych felgach. A mamy jeszcze jeden komplet kapselków, które są chyba trochę gorsze. Więc wydaje mi się, że te kapselki tutaj powinny trafić do tych felg, które będą docelowo na naszej korwecie, a tamte, które przysłał Nowicki, trafią tu. Chyba. To może dwie złożymy? Nie? Tak? Nie? Jaki silnik można by tutaj włożyć? S dwadzieścia jeden z Żuka. Co wy na to? Albo jakiegoś diesla. O, diesla trzeba tutaj włożyć. jeden dziewięć. Zresztą piszecie o tym, o tym w komentarzach, że trzeba tutaj włożyć jeden dziewięć, znaczy do, do tamtej. Może włożymy do tej. Nasz Tomek się ucieszy, bo to są elementy, które leżą jeszcze w apkarze, a tutaj mamy je od razu. Spoko, napinacz wstępnie napinany kwadratem jedna druga cala. Fajnie, fajnie. To jest y, podstawa pod alternator chyba, tak? A, niestety. Pęknięta. Tu już spawana i oprócz tego pęknięta, także niestety. Ugh. No z tego już nic nie będzie.
Bo skąd ona jest w ogóle? Co, Rafał?
Jeszcze raz?
Skąd ona jest?
Ona jest y, Stany, ale gdzie dokładnie? To przywozili jacyś... Yy, złapałem jakiegoś człowieka, jak zacząłem robić tą swoją, który gdzieś yy, na Kaszubach naprawia, robi renowację Corvette i tą ściągnęli, mieli, zastanawiali się, czy robić ją, naprawiać, czy nie, mieli chyba ze cztery czy pięć.
No. No.
W końcu zdecydowali się na części ją sprzedać, nie?
Mhm. Aha.
I dlatego nie chcieli jej tam robić, a ja potrzebowałem <clears throat> na części, no bo...
No właśnie, i tej wiązki potrzebowałeś, tak?
Jeszcze raz?
Wiązki potrzebowałeś silnika, tak?
Wiązkę silnika. Wiązki silnika szukałem później, jak się okazało, że to nie jest ta, bo to osiem cztery, szukałem rok.
No.
I w końcu takim trafem kuzynka mieszka w Chicago. Ja mówię, Madzia, ratuj, bo przecież mówię, masakra, nie? I tak przez, wiel- przez przypadek mówi, Rafał pisze mi, mówi, słuchaj, chyba twoja wiązka, osiemdziesiąty tam, ja mówię, idealnie, nie?
No.
No i faktycznie, nie? Wiązka kosztowała mnie tysiąc w sumie złotych, nie? I rewela- dzięki temu to w ogóle jeździ, nie? Bo tak to... No przygoda generalnie jak dla mnie z korwetą taka, no ciekawa, ale yy, chyba więcej, więcej już się nie podejmie takich przygód.
Ciekawa, ale bolesna, tak?
Tak. Ciekawa, ale bolesna.
No, to utożsamiam się. No ta chyba też była lakierowana od tego samego lakiernika. Yy, ważne, że jest stojak na ten, na kasety. Jeszcze na velcro.
Bo ja właśnie rozmawiałem z Patrykiem, ona jest ta L T dziewięćdziesiąt osiem, to jest ważne, nie?
No.
No bo to tam podobno był te jakieś tam T P I czy coś takiego jeszcze wcześniej, to były całkowicie inne silniki, a ten już jest tutaj, też jest ten L dziewięćdziesiąt osiem, to był na wtrysku na pewno, nie? Tylko że to był ten pierwszy, jaki w ogóle, jaki był, nie?
Mhm. No niefortunnie skończył tamten silnik, niestety.
Tamten niefortunnie.
No.
Ale coś mu tam czemu? Oni go przegrzali go, czy co mu tam zrobili? Te silniki są...
Oni po prostu nie, nie wiedzieli, że ten silnik jest przytarty i pojechali od razu na tor, nie?
A, okej.
I tak to się skończyło.
Ale ma jakiś taki kosmiczny...
Ale od, od trzech lat jest przynajmniej materiał na czołówkę kanału, jak Korweta pali gumę na, na torze Modlin, więc...
No tak. No tak.
To chyba tak jak idzie, nie?
No dobrze, dzięki temu auto będziemy mogli trochę ruszyć z projektem. Na pewno się coś tutaj przyda z tego. Więc chyba za dwa tygodnie znowu będzie odcinek. Nawet, nawet na pewno, zwłaszcza że na, na szlifierni też się powoli tematy ruszają. O, tutaj mi chyba pasa nie wystarczy. A dzięki temu będziemy mogli działać dalej, a stąd musimy wyciągnąć silnik, wał korbowy, dwa korbowody i działać dalej. A więc druga korweta już na warsztacie. Wyjmujemy silnik, wyjmujemy skrzynię biegów, którą zresztą musimy jeszcze oddać Rafałowi. E, także zaraz tam jadę do Szczecina, żeby to zrobić. E, silnik rozbieramy, wyjmujemy wał, wyjmujemy korbowody i teraz będzie można to zawieźć do szlifierni. Co się odbędzie jutro, czyli jak Wy to oglądacie, to to już się wydarzyło. E, ja z kolei wyjeżdżam do Holandii po części, ale to jest inna sprawa. Natomiast to, że mamy teraz tą drugą korwetę, pozwoli nam ruszyć z tego martwego punktu w tym projekcie, bo mamy w końcu nad czym pracować, bo rzeczywiście staliśmy w takim trochę martwym, słabym momencie, że nie mogliśmy za bardzo nic ruszyć, bo ani nie mogliśmy postawić jej na kołach, ani nie mogliśmy wstawić silnika, więc teraz naprawdę będzie się działo i więcej zobaczycie już za dwa tygodnie. Do zobaczenia.